Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii pytań i odpowiedzi. Na wstępie chciałbym podziękować wszystkim, którzy zadają pytania. W miesiącu wrześniu będziemy odpowiadali dwa razy w tygodniu, częściej niż poprzednio, bo poprzednio było raz w tygodniu. Myślę, że to było za mało tych pytań, też było dosyć sporo, tak żeby na bieżąco na nie odpowiadać. Lecimy z kolejnym pytaniem. A co zrobić, jeśli autobus nie przyjedzie? Jakie ma prawo pasażer? No właśnie, co zrobić, jak autobus nie przyjedzie? I zacznijmy od tego, dlaczego autobus nie przyjeżdża. Jeśli nie przyjeżdża na daną pętlę, to znaczy, że mógł się zepsuć, mogło się coś stać na trasie, ma tyle opóźnienia, że nie zdążył na tą pętlę, a jeśli nie przyjeżdża na przystanek, to z tego właściwie samego powodu. Albo są korki, które generują opóźnienia, a opóźnienia mogą być nawet czterdzieści do pięćdziesięciu minut, bo nie zawsze centrala ruchu wysyła autobus rezerwowy do regulacji kursu, bo tych autobusów rezerwowych też nie ma zbyt dużo, bo gdyby miało być na każdą linię, no to by autobusów nie starczyło, więc jeśli opóźnienia są bardzo duże na większości linii, no to na niektórych liniach tych regulacji nie ma i wtedy nie, nie, jeden autobus może nie przyjechać. Ale też zdarza się tak, że na przykład jeśli linia ma jakieś warianty, a tak się zdarza w Sopocie, znowu e, mówię o tej linii sto czterdzieści cztery, która ma e, po południu jeden kurs tak, drugi ma przez Kochanowskiego, tam innym wariantem jedzie. No i załóżmy, że mamy tyle opóźnienia, że kurs się zdublował i yy, co pół godziny są kursy, kurs się zdublował i znowu jedziemy tym wariantem pierwszym, a nie drugim. Mieliśmy jechać drugim, potem znowu pierwszym, ale że kurs się zdublował, znowu jedziemy pierwszym. Za godzinę znowu jedziemy pierwszym, bo znowu się kurs zdublował i tak przez dwie godziny żaden autobus tam nie pojechał, bo wariant się nie nałożył i się po prostu nie odbył, więc co w takiej sytuacji zrobić? W takiej sytuacji warto upewnić się, czy nasz autobus faktycznie nie odjechał, zapytać się innych pasażerów, czy ten autobus już jechał, a jeśli nie ma żadnych pasażerów, to warto zadzwonić na infolinię komunikacji miejskiej. Warto zaznaczyć, żeby nie obwiniać kierowcy, że się spóźnił, że nie wykonał jakiegoś kursu.
Centrala ruchu nas reguluje, więc to od niej zależy, jakie kursy wykonujemy, w jakich godzinach, czy stajemy, czy jedziemy dalej, czy jedziemy na opóźnieniu, czy nie jedziemy na opóźnieniu. Więc centrala ruchu zazwyczaj pracuje też na infolinii, więc oni są na bieżąco z tymi informacjami i warto korzystać z infolinii i tam się dowiadywać, czy nasz autobus się zepsuł, czy ma awarię, czy też nie. I to jest bardzo ważne. Infolinia ma bardzo krótki numer, na każdej tabliczce rozkładowej na przystanku jest ten numer podany. To warto zrobić w przypadku, gdy autobus nie przyjedzie. Często pasażerowie dzwonią już po dwóch minutach od nieprzyjechania autobusu. No trzeba trochę poczekać, bo może mieć opóźnienie. No, przyczyny opóźnień są bardzo różne, już tu nie będę wymieniał dlaczego. No wiadomo, że korki, że różne sytuacje dzieją się na drodze, ale też mogą zdarzyć się awarie. No, awarie są to zdarzenia nieprzewidziane i wtedy jeśli na jakiejś linii kursuje tylko jeden autobus, to znowu jest ta infolinia, gdzie można się dowiedzieć, dlaczego ten autobus nie przyjechał, bo my jako kierowcy, jeśli mamy na przykład awarię, to w pierwszej kolejności musimy poinformować centralę ruchu o nieprzejezdności, czy na przykład droga będzie zablokowana, musimy poinformować, że nie jedziemy, bo awaria, bo nieprzejezdność i wtedy centrala ruchu jest na bieżąco. W komunikacji miejskiej właśnie jest fajne to, że jest informacja pasażerska. Informacja pasażerska według mnie jest bardzo dobrym narzędziem i warto z tego korzystać. No ale y, są też sytuacje, w których awaria zdarzy się na trasie i w autobusie, w którym siedzimy. I co wtedy warto zrobić, jakie prawo ma pasażer? Y, wiem tylko tyle, że jeśli na przykład na trasie zepsuje się autobus, a mamy skasowany bilet, to jeśli przyjedzie kolejny autobus, autobus zastępczy, autobus z innej linii, to mamy prawo korzystać z tego biletu na danej trasie, kontynuować jakby jazdę, bo załóżmy, że bilet jest jednoprzejazdowy. No teraz tak nie ma, teraz bilety są jednoprzejazdowe lub siedemdziesiąt pięć minut, więc tego problemu już nie ma, ale kiedyś było tylko jednoprzejazdowe i co wtedy mogło się stać? Wtedy mogło się stać tak, że była awaria i pasażer mógł kontynuować na tym bilecie swoją podróż w innym autobusie. No i co to było takie właśnie uprawnienie, albo też jeśli bilety są honorowane, na przykład S K M honoruje w komunikacji miejskiej albo na odwrót, to również możemy tak zrobić. I to by było tyle, jeśli chodzi o y, prawa klienta, prawa pasażera.
Jeśli chodzi o awarię, jeśli chodzi o to, co można zrobić w takich sytuacjach. Jeśli nie widziałeś poprzedniego odcinka, innych pytań, warto zajrzeć w playlistę. Jeśli chcesz zadać swoje pytanie, bardzo serdecznie zapraszam i zachęcam do komentowania i tam zadaj pytanie, a ja na nie odpowiem. Do zobaczenia później.